Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na kanale Króla Pustkowia. No i zastanawiałem się teraz, jakby tutaj ten film rozpocząć, jakim wprowadzeniem. Otóż świat jest pełen cwaniaków, manipulantów, specjalistów od wszystkiego. Oni się czają za rogiem, za plecami, nad nami, pod nami. Już ich mamy w telefonach, już ich mamy w komputerach. No dosłownie wszędzie są ci specjaliści. To są tak naprawdę dyletanci zwykli, ludzie niezadowoleni najprawdopodobniej z życia, gotowi wciskać się innym tutaj na pulpit, żeby im sprzedawać jakieś recepty dotyczące zbawienia, dotyczące szczęścia, dotyczące tego, co jest iluzją, co tą iluzją nie jest. Najchętniej oczywiście zrobiliby jakiś interes na tej swojej propagandzie. I to nie jest tak oczywiście, że tam tym wszystkim ludziom się nie udaje. No absolutnie nie. Niektórzy odciskają swoje piętno na rzeczywistości w ten czy inny sposób. No jeszcze jakieś tam osiemdziesiąt lat temu, no to niejaki Adolf Hitler stwierdził oficjalnie, że on zjednoczy Europę militarnie, bo miał taki pomysł na zbawienie świata. Ale możliwości podboju jest bardzo dużo. Tutaj nagle ktoś puka do drzwi, otwieramy drzwi, siedzimy, pijemy kawę na przykład, myślimy, czytamy sobie książkę, otwieramy drzwi, a tam, drodzy Państwo, okazuje się, że kto tam jest? Misjonarz przyszedł do nas. Zapukał misjonarz i nagle misjonarz będzie przedstawicielem albo jakichś tam, nie wiem, tych sekt religijnych, albo ja taką sytuację przeżyłem jeszcze jakiś czas temu, bo ja teraz mieszkam na pustkowiu, to tutaj nawet misjonarze nie docierają. Ale ja kiedyś y, otworzyłem drzwi tam dawno temu, jak jeszcze byłem młody i nie byłem łysy w ogóle. I tak nagle ktoś stwierdza, drodzy Państwo, że ja potrzebuję Boga. Wchodzi mi do domu, wręcza mi jakieś foldery, że ja potrzebuję Boga. Ktoś mi zadaje pytanie, czy ja wiem, czym jest Bóg. No i to był przedpokój taki zaciemniony tam, prawda, i ten ktoś, bo tam był yy, przy tych otwartych drzwiach, jak to w przedpokojach jest, no był włącznik światła i ten ktoś naciska ten włącznik i tłumaczy mi, że Bóg płynie właśnie w tym włączniku i że ja potrzebuję tej, tego prowadzenia oczywiście tych ludzi, no bo inaczej sobie rady nie dam. No z drugiej strony pojawia się jakiś Budda, który sprzedaje ludziom treści o spokoju, szczęściu i pokoju, który jest w ogóle niemożliwy do osiągnięcia, bo jedyne dla tego pokoju nie ma na, na świecie w ogóle. Ale Król Pustkowia o tym na kanale już mówił wielokrotnie, że istotą życia jest twórczy niepokój na drodze rodzenia prawdy i sprawiedliwości. I temu ma służyć moralne zło, które jeśli temu nie służy, czyli jeśli się nie odbiera władzy cwaniakom i manipulantom, przeistacza się w pochód zbrodni. Tutaj macie Państwo jeden z takich filmów, który akurat dość dogłębnie o tym opowiada. Serdecznie Państwa zapraszam. Także, no już teraz jakaś tam wizja się z tego wyłoniła. To są najczęściej ludzie, którzy jasno widzą. Oni bardzo jasno widzą. To są eksperci. No, teraz o, ten ekspert powiedział na przykład dzisiaj Ukraina przegrywa wojnę. I to jest ekspert. On jasno to wszystko zobaczył. Jutro na kanale jakimś tam pojawi się nie. Pojawi się ekspert i powie nie. Niestety, drodzy Państwo, to Rosja. Za chwilę będzie nie, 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 drodzy Państwo. Za chwilę będzie sytuacja U S A jest w cichym spisku, prowadzi handel z Rosją. Czyli z jednej strony sankcje na Rosję, z drugiej strony jeszcze coś tam się innego dzieje. No dzieje się ewidentnie cyrk. Każdy orze jak może, żeby swój interesik załatwić. Na przeróżne możliwe sposoby. No mamy też specjalistów od horoskopów, no ale czego my szukamy w horoskopie, drodzy Państwo? No czytasz, drogi widzu, horoskop na przykład, żeby się dowiedzieć, że spotka cię jakieś nieszczęście. No ale żeby własną głupotę zobaczyć, no to trzeba przyjąć też trochę tego nieszczęścia na siebie. Ale i są też jasnowidze. Są też jasnowidze, drodzy Państwo. I teraz takiego jednego jasnowidza chciałem Państwu przedstawić. No kto wie, bo być może o jasnowidzach będzie jeszcze w dalszych filmach na kanale mowa, bo złożyłem takie zapytanie z prośbą o wywiad do Krzysztofa Jackowskiego. No może mi udzieli takiego wywiadu, no to byłoby to rzeczywiście ekskluzywny wywiad, bo bym się bardzo dogłębnie przygotował, ale dzisiaj sobie siedzę, piję kawę i nagle na tych ekranach załączonych gdzieś tam, no miałem komputer załączony, no bo na komputerze się pracuje, no ja pracuję na komputerze i te informacje tam wylatują, wybiegają i nagle jakiś jasnowidz się pojawi. Nie wiadomo skąd.
Dlaczego ten komputer uznał, że ja potrzebuję tego jasnowidza? No, ale drodzy Państwo, pojawiła się ta wzmianka o tym jasnowidzu, który stwierdził, że we wrześniu straszne rzeczy się wydarzą. No proszę sobie wyobrazić, no jakiż to musiał jasno widzieć w ogóle ten, ten człowiek, że takie straszne rzeczy się wydarzą. No te rzeczy, drodzy Państwo, jak ktoś jest, no nie chcę brzydko tutaj nikogo obrażać, no ale kto ma się obrazić? No jak ktoś nie jest, na przykład, jak się powie, że ktoś jest głupi, a on nie jest głupi, to nie ma się co obrażać. Wystarczy się przyjrzeć historii. To jest jedno wielkie nieszczęście. Ta historia nieustannie jest zabarwiona krwią. Tam nie ma nic zupełnie w tej historii. Jaki jasnowidz w ogóle? Jaki jasnowidz może się pojawić i powiedzieć, że co nagle się stanie? Nie wiem, świat będzie w innych barwach, nie będzie zabarwiony tyranią, krwią, mordami. No niestety, no zawsze niestety będzie, bo zło ma służyć kulturowemu postępowi. Ale ten jasnowidz, on nagle robi furorę. Zrobił furorę na naiwności ludzi, drodzy Państwo, i on się lansuje na jakimś tam portalu. No zarabia pewnie też jakieś grube pieniądze, no bo tam co? Jest wylansowany, no to ktoś dzwoni do niego i, i pyta się, no jasnowidzu, czy jasnowicku, jasnowicko, bo to będzie akurat pani. No co, czy mi się uda z tą dziewczyną, czy mi się nie uda, czy z chłopakiem mi się uda, czy nie wiem, no Jarosław na przykład Kaczyński mógłby zadzwonić do takiego jasnowidza i zapytać o to, jakie będą rzeczywiście, co się stanie na tym procesie, który wytoczył Janowi Pińskiemu. Ale może Jarosław Kaczyński nie musi tego robić, no bo po co Jarosław Kaczyński ma to robić? On może już wie na przykład, jak ten proces się zakończy. No też tak może być. Ale teraz Państwu pokażę oczywiście, jakie są przewidywania tego jasnowidza, jasnowicki, przepraszam. Zrobię taki krótki reportaż dla Państwa, to nie będzie długo trwało, a my spotkamy się, drodzy Państwo, jeszcze na końcu z komentarzem. Serdecznie Państwa zapraszam. I teraz, drodzy Państwo, zobaczcie na ten wstrząsający tytuł tego artykułu. Ja musiałem oczywiście go przeczytać. Nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby taką informację zbagatelizować. Jasnowicka Aida już wie, to nas czeka i wszystko zacznie się dziewiątego września, a więc już za chwilę. Ja Państwu musiałem po prostu o tym opowiedzieć. I to jest ta pani, to jest jasnowicka Aida.
Tak, i ona się nazywa Aida Kosojan Przybysz, tak się nazywa ta pani, tak wygląda w ogóle. No na pewno, jak Państwo widzicie, jest godna zaufania i budzi bardzo pozytywne y, oczywiście emocje. I drodzy Państwo, jest temat tej przepowiedni. Niedawno rozpoczął się wrzesień, czytamy. W związku z tym, jakże ważnymi wskazówkami podzieliła się Aida Kosojan Przybysz. Jakie przewidywania na nadchodzące dni ma popularna Jasnowicka? No musi jasno widzieć. Najpopularniejszym jasnowidzem w Polsce jest oczywiście Krzysztof Jackowski, ale ja o nim już mówiłem. Nie brakuje jednak też takich, którzy uważnie monitorują wizję Aidy Kosojan Przybysz. No, to na pewno tam wielu ludzi monitoruje, ja jestem pewny. Dzieli się ona między innymi radami na temat rozwoju osobistego. Podpowiada też, czego należy spodziewać się w najbliższym czasie. No coś niebywałego, drodzy Państwo. I niedawno ta wizjonerka podkreśliła, że snucie czarnych myśli ma bardzo duży wpływ na nasze życie. No jak tutaj nie snuć czarnych myśli, jak wszystko jest w czarnych barwach. Zaznaczała, że trzeba tego unikać. Jednocześnie tłumaczyła, że należy brać odpowiedzialność za to, co mówimy o samym sobie. No, to chyba nie bierze do końca odpowiedzialności, no bo skoro to jest jasnowicka, to chyba nie do końca jednak jasno widzi. I nie bierze chyba też odpowiedzialności za to, co mówi o samej sobie. Ta kwestia niebawem może stać się szczególnie istotna, mówi Jasnowicka. Wszystko za sprawą tego, że według wróżki już wkrótce zaczniemy snuć podsumowania. Ale czy to jest ta przepowiednia tego jasnowidza? Kochani, mówi Jasnowicka, przed nami miesiąc wyzwań. Wrzesień to czas wchodzenia na szczyty, na wędrówkę w góry pragnień i własnych możliwości. Dziewiątka zajmuje szczytowe miejsce w paradzie cyfr. To prawdziwa góra. Od dziewiątego września zaczyna się proces podsumowania roku, napisała Aida Jasnowicka na Instagramie. Aida Kosojan Przybysz radzi, postępuj we wrześniu. Jasnowicka uważa, że we wrześniu warto trochę zwolnić i zatroszczyć się o siebie. Wcale nie trzeba dostosowywać się do tempa narzucanego przez innych. Nie przyspieszaj tempa, nie próbuj gonić nikogo i niczego. Poczuj każdy stawiany przez siebie krok. Twoja stabilność to twoje poczucie bezpieczeństwa. Dbaj o równowagę wewnętrzną, a jednocześnie podziwiaj i chłoń piękno płynące z zewnątrz, zachęciła Kosojan Przybysz. Na jej wpis zareagowało wiele osób. Słowa wypowiadane przez panią Aidę mają, dają mi wielkie ukojenie, pisze jedna z, in, z internautek. No wiadomo, że tak. Pani słowa wnoszą w moje serce spokój, dodaje kolejna internautka.
Wypowiedzi jasnowidzów warto traktować oczywiście z przymrużeniem oka. Oczywiście czasami ich słowa znajdują odzwierciedlenie w rzeczywistości, ale niejednokrotnie nie mają z nią nic wspólnego. No i tutaj jest takie wypowiedź jasnowidza traktować z przymrużeniem oka, no ale ten jasnowidz już wie, jak wskazywał tytuł tego artykułu, no to jak on wie, już jest tak przepełniony oczywiście natchnieniem tego jasnowidzenia, no to jak tutaj nie ufać? No mam nadzieję, że Państwo, bo to jest chyba Instagram tutaj, że Państwo będziecie obserwować te dokonania pani Aidy Kosojan-Przybysz, bo ona ma trzydzieści ponad pięć tysięcy obserwujących. I zobaczcie, to jest to, ta przepowiednia tego jasnowidzenia. Zobaczcie tutaj. To jest ta, ta przepowiednia tego jasnowidzenia. Na tym się robi kapustę, na tym się robi hajsik, na tym się zarabia. Ja tego już nie będę czytał. Jeszcze chwilę ten kadr tutaj zostawię, żebyście sobie Państwo mogli tam doczytać, no bo to są tak ważne informacje, że bez tych informacji żyć oczywiście byśmy nie mogli, no ale z drugiej strony jeść też coś trzeba, drodzy Państwo. Więc zarobek oczywiście, no jakiś tam dostarczony przez taką aktywność, no na pewno też musi być kategoryzowany w ramach jakiegoś życiowego powodzenia. No i drodzy Państwo, cóż powiedzieć? Ja Państwu też powróżę. Ja teraz też będę jasnowidzem. I powiem Państwu, co nas czeka. I czeka nas mrok. To Państwu powiem już od razu. Im bardziej będziemy się przekonywać do myśli, że ten świat w końcu się poprawi, że on zmieni swoje zapatrywania na oczywiście takie kategorie dotyczące spokoju, bezpieczeństwa, stabilizacji, tym ten mrok nam silniej będzie się oczywiście tutaj na ten pulpit nasz świadomości ekran będzie się nam wciskał. Bo drodzy Państwo, prawdziwe jasnowidzenie na czym polega? Prawdziwe jasnowidzenie polega na oświetleniu tego, co jest zaciemnione. I jeśli my w ramach postępu kulturowego nie uczymy się takiej sztuki, czyli przemierzania tego, co jest jeszcze wciąż ciemne w nas i nieodkryte, szukamy tylko jasności, czyli zadowolenia z siebie i fałszywej projekcji na temat życia, no bo jaki to ja jestem wspaniały, zawsze ja jestem niewinny, powie jeden i drugi. Ja jestem niewinny kompletnie, to jest świat jest zły oczywiście. A my sami jak nie rodzimy prawdy, to dajemy przyzwolenie na zło i w nas odbija się tak naprawdę to wszystko, co staje po drugiej stronie. Więc drodzy Państwo, takie jest jasnowidzenie króla Pustkowia.
Odzieranie naszej rzeczywistości ze złudzeń. No i jak teraz król Pustkowia ma zarobić, drodzy Państwo, na chleb? No przecież on nie sprzedaje takich głupot i komunałów, jak ta cała jasnowicka Aida. No kto królowi Pustkowia da na chleb? Jak król Pustkowia przychodzi i ludzi dręczy jakimiś tam wywodami na temat życia filozoficznymi, prawda? Jak król Pustkowia może tam sobie poradzić? No wszyscy powiedzą, no jakiś ty nieszczęśliwy, ty pewnie chory jesteś, do lekarza idź. A potem się okazuje, jak to zwykle bywa, wybucha wojna, świat się pali i trzeba by było tym ludziom powiedzieć, dlaczego nie poszliście wy do lekarza? Dlaczego to ten głupek, ten pajac, który wygaduje tam jakieś rzeczy, on jest do lekarza wysyłany, bo tam nie rzeczy opowiada o sprawach, które nie są popularne, nic nie obiecuje, jakie ty dobro przynosisz? Pytają króla Pustkowia, co ty za dobro dajesz? A ta Aida Jasnowicka co daje? Pisali przecież tam internauci. Kłamali? Na pewno nie kłamali. Tylko król Pustkowia kłamie cały czas. Nic nie robi, tylko kłamie od rana do wieczora. Siedzi tutaj w głuszy na Pustkowiu, filmy kręci jakieś o bzdurach tam, o końcu świata, w ogóle czarne przepowiednie, czarne wizje. A tutaj Jasnowicka jest. Tutaj, drodzy Państwo, nieopodal mnie, ale to już są chyba Czechy, ale musiałbym sprawdzić, jest, ale jak przejeżdżamy samochodem tam z żoną, to widzę taki właśnie drogowskaz i tam mnie zawsze ciągnęło. I to jest drogowskaz, który wskazuje taką wioskę w Czechach, Jasnowice. I to jest przez C pisane, Jasnowice, Jasnowice. I ja bym musiał się tam, drodzy Państwo, udać, bo nie wiem, czy ten film w ogóle mogę skończyć teraz. Wskutek tego, czego się dowiedzieliśmy od tego jasnowidza, ja musiałbym tam jeszcze na krótki wywiad w ogóle skoczyć. No może na rowerze pojadę, no kto wie, czy ta jazda na rowerze tam, nie wiem, to, no to może za daleko jest. Nie, nie, to nie pojadę, bo to po górach to, to straszna, straszna byłaby to mordęga. Ale ciekawe, co by tam ci jasnowidze powiedzieli. Może tam rzeczywiście życie wygląda inaczej. Bo oni założyli wioskę Jasnowice. Czy to nie jest piękne? Założyć taką wioskę, takie miasto, Jasnowice. Czemu ta cywilizacja nie chce wreszcie zobaczyć tego, co jest jasne, a tylko to może być jasne, co wychodzi z ciemności, co oświetla ciemność, by za chwilę znowu wpaść w ciemność, bo na tym to polega, żeby ciemność nieustannie oświetlać, a nie jedynie zapalić światło i uważać, że jest to kwintesencja jakichś wartości już uchwyconych przez nas na powierzchni, których mamy się trzymać do końca naszego życia. Bo niestety, drodzy Państwo, nie. Jeśli powiedzieliśmy, że dobro jest sympatią wszystko przenikającą, opartą na pokoju, tolerancji dla każdego przejawu ludzkiej wolności, to z drugiej strony zrodziło się natychmiastowo zło. I to oświetlone sakrum To pseudosakrum przeistoczyło się w profanum. Drodzy Państwo, dzisiaj taki film dla Państwa przygotowałem. Jeśli chcielibyście Państwo wspierać poczynania Króla Pustkowia Jasnowidza, no, jakie formy są dostępne? Bardzo różne, między innymi Patronite, jest też przycisk Wesprzyj na kanale. Drodzy Państwo, zachęcam także do zakupu moich egzystencjalnych książek, gdzie jest też wiele takich jasnowidzeń, że tak to ujmę, książki egzystencjalne ukazujące przyczyny upadku naszej cywilizacji. Z mojej strony, drodzy Państwo, to wszystko na dzisiaj. Serdecznie zapraszam na kolejny film na kanale Króla Pustkowia. No i musicie wybrać teraz, czy będziecie obserwowali Aidę Jasnowickę, czy zostaniecie u Króla Pustkowia, bo być może Król Pustkowia zostanie sam. Co wtedy zrobi Król Pustkowia? No, co może zrobić Król Pustkowia? Pozdrawiam serdecznie.